W najbliższy poniedziałek wieczorem o godzinie osiemnastej piętnaście Stomil zmierzy się z Polonią Bytom podczas wyjazdowego pojedynku. Dla obu zespołów będzie to niezwykle ważne spotkanie. Duma Warmii powalczy o komplet punktów, by dogonić czołówkę ligowej tabeli i podtrzymać dobrą formę oraz poprawić nastroje przed hitowym meczem z Olimpią Elbląg. Dla Beniaminka ze Śląska mecz ze Stomilem będzie okazją do podźwignięcia się ze strefy spadkowej. Stomil po dwóch porażkach z rzędu w zeszłą sobotę wygrał u siebie z Sandecją Nowy Sącz jeden do zera. Gra podopiecznych trenera Janusza Bucholca nie poderwała jednak olsztyńskiej widowni z miejsc, choć szkoleniowiec biało-niebieskich był zadowolony z postawy swoich piłkarzy. W Bytomiu na pewno nie zobaczymy trzech zawodników pauzujących za nadmiar żółtych kartek oraz asystenta trenera. Hubert Sadowski, Filip Szabaciuk i Karol Żwir otrzymali po raz czwarty napomnienia, zaś Grzegorz Lech został wyrzucony z ławki rezerwowych po ujrzeniu czerwonej kartki. Urazy Łukasza Borkowskiego, Miłosza Garstkiewicza i Daniela Pietraszkiewicza, kontuzja Igora Jędrzejczyka oraz zesłanie do rezerw Bartosza Florka spowodują problemy ze skompletowaniem meczowej dwudziestki. Przewidujemy, że wyjściowa jedenastka będzie miała następujący skład. Między słupkami zobaczymy szesnastoletniego Łukasza Jakubowskiego, który z Sandecją zachował czyste konto i drugi raz w tym sezonie został uznany piłkarzem miesiąca. Na prawym wahadle zagra Filip Wójcik, zdobywca zwycięskiej bramki w poprzednim starciu. Pod nieobecność Szabaciuka i Sadowskiego w trójce środkowych obrońców zagrają Bartosz Walencik, Igor Kośmicki i Łukasz Kubań. Na lewym wahadle najprawdopodobniej dojdzie do zmiany. Żeby wypełnić limit młodzieżowców, zamiast Michała Karlikowskiego będzie musiał wystąpić Radosław Tuleja. Czwórkę pomocników powinni tworzyć Łukasz Szramowski, Michał Bezpalec, Filip Laskowski i powracający do wyjściowego składu Hubert Krawczun. Miejsce w jedenastce straci natomiast Japończyk Yudai Shinonaga, który w meczu z Sandecją nie wyszedł na drugą połowę. W ataku po słabym występie Tomasza Bały, przedwcześnie zakończonym przez dwie żółte kartki, tym razem prawdopodobnie znajdzie się miejsce dla Piotra Kurbiela, który będzie musiał przerwać serię siedmiu meczów bez zdobytego gola.
Kilka słów o naszych rywalach. Polonia Bytom znajduje się w strefie spadkowej i z pewnością jak najszybciej będzie chciała z niej się wydostać. Nasz najbliższy rywal w dziesiątej kolejce przegrał na wyjeździe ze Stalą Stalowa Wola zero do jednego. Najlepszym strzelcem Beniaminka i niedawnego zwycięzcy zmagań w trzeciej lidze jest Dawid Wolny, który ma na swoim koncie trzy trafienia, z czego co prawda dwa z rzutów karnych. Polonia nie powinna zaskoczyć zawodników Stomilu umiejętnościami piłkarskimi, jednak po jej stronie jest jeden bardzo poważny atut, tak zwany efekt nowej miotły. Zarząd klubu poinformował we wtorek, że trenera Adama Burka zastąpi Łukasz Tomczyk. Teraz rzućmy okiem na historię. Polonia Bytom jest dwukrotnym mistrzem Polski, czterokrotnym wicemistrzem i trzykrotnym finalistą Pucharu Polski. Czasy największej świetności przypadały głównie na lata pięćdziesiąte i sześćdziesiąte dwudziestego wieku. Polonia Bytom jest jedynym polskim triumfatorem w rozgrywkach Pucharu Intertoto. Niebiesko-czerwone barwy oraz herb klubowy nawiązują bezpośrednio do Pogoni Lwów. Podsumowując, mimo że najbliższy rywal Stomilu jest klubem bardziej utytułowanym, w poniedziałek będziemy mogli spodziewać się wyrównanego starcia z niewielką liczbą goli. Mecz na żywo będą transmitować T V P Sport i W P Pilot. Pierwszy gwizdek już o osiemnastej piętnaście. Życzymy sportowych emocji i oczywiście zwycięstwa Stomilowi, a Polonii powodzenia w następnych meczach.
Niech Stomil zagra wielki mecz, niech z trybun płynie śpiew. Z tysięcy gardeł się wyrwie krzyk, nie wygra z nami nikt. Niech Stomil zagra wielki mecz, niech z trybun płynie śpiew. Z tysięcy gardeł się wyrwie krzyk, nie wygra z nami nikt.